Witanko, teraz będę próbował robić kombinację, wkładając sobie telefon między okulary, ale chyba się nie da. Dobra, może jakoś pod czapkę wcisnąć, chyba też się nie da. No dobra, spróbuję z tym jakoś jechać i nagrywać. Mam nadzieję, że mnie będzie słychać. I że mi ten telefonik nie wypadnie z ręki, tylko może panoramkę jakąś włączę. O. Kocisko już na mnie czeka. Zakładowe, to nie moje, ona jest tylko podobna, ale jest o wiele mniejsza. Ma czarny ogon, a mój ma taki prążkowany. Cały jest taki mój ciapkowaty, taki brązowo, szaro, czarne ma te ciapki, a ona jest biało-czarna. Ale dobra, nieważne, miałem tu o hulajnodze, a ja o kotach. Kurczę, no nie wiem, no nie da się chyba tego telefonu jakoś tak ustawić. Trudno, będę go jakoś tak trzymał. No, co do mojej starej hulajnogi, którą właśnie jadę do pracy, dojechałem kilometr, ale wczoraj jeszcze w garażu poprawiłem kable w tych akumulatorach, bo tam są 4 akumulatory spięte po 12 V, czyli 48 musi być. I wygląda na to, że coś tam było niedopięte, tak trzeba, jakieś luzy były. Dlatego ten akumulator tak słabiutko trzymał, tylko kilometr dwa. A teraz po dojechaniu do pracy ona ciągle ma pełną moc. W pracy jeżdżę już chyba ze 2 kilometry następne, krążę tutaj po placu, w tom i z powrotem z całkiem przyzwoitą prędkością. Teraz jadę około 20-30 na godzinę. No, także ten akumulator jeszcze nie jest taki tragiczny i ogólnie ta hulajnoga, ona ma już 10 lat. No 9,5 roku, no ale to już prawie 10 lat ma ta hulajnoga. Może nie będę tak gazował, bo wiatr wieje i silnik zagłusza, bo to jest silnik no <clears throat> z napędem łańcuchowy, nie tak jak tamten inwentorowe, czy jak to się tam nazywa w tej nowej hulajnodze. Bezszelestne silniki, tam tylko leciutko słychać, jak mocno przygazuje, a tutaj mi łańcuch trochę dzwoni.
Ale ta hulajnoga jak na 10 lat naprawdę daje rady. SXT śmiało polecam, jeśli gdzieś jeszcze można kupić te stare modele tych hulajnóg, bo ogólnie firma SXT to ciągle produkuje nowe hulajnogi, ale ta moja to akurat jest jedna z mocniejszych. No teraz gdzieś tam już też kilka lat temu wyprodukowali jakieś hulajnogi też Monster, coś takiego też o podobnych albo i lepszych parametrach niż moja, bo moja to jest SXT 1000XL z silnikiem 1000 do 1260 watów chyba maksymalnie, akumulatorem 48 V. No, zawieszenia, sprężyny z przodu jedna, z tyłu dwie, hamulce tarczowe, siedzenie można doczepić, ale ja w tej chwili jeżdżę bez siedzenia. No, ale no ta hulajnoga zrobiła tysiące kilometrów ze mną, naprawdę, polecam ją. No musiałem czasem coś przy niej zrobić, też kilka razy kapcia złapałem, ale tutaj jakoś tak no nie miałem problemu z naprawą tego, chociaż też trzeba było koła rozkręcać. 6 śrubek w kole, żeby się dostać do dętki i do opony. Koło się na pół rozkłada. Ale tutaj przynajmniej nie ma silnika w kołach, a w tej nowej się boję, bo jeszcze tego nie rozkręcałem i nie wiem, jak to będzie z tym silnikiem, jakiego się tam odłącza. Zresztą ja nie wiem, czy mi się tu w ogóle nagrywa, bo mi się jakiś zoom włączył i nie widzę, czy się nagrywa. No tutaj w tej hulajnodze jeszcze łańcuch już chyba ze 3 razy wymieniałem, bo się rozciągał. No ale to się rozciągał tak mocno, dlatego że ja wózek z pontonem ciągałem na tej hulajnodze. Ja około setki, ten wózek z pontonem około 30 kilo, jak nie więcej. Także no ten łańcuch miał prawo się rozciągać. Zębatkę wymieniałem ze 2 razy. Dwa razy z tyłu, z przodu raz. Chociaż jeszcze jedną zapasową mam, bo kiedyś nakupiłem tych części trochę na zapas. Klocków hamulcowych mam w bród, bo one dosyć szybko się wycierają w tej hulajnodze, bo tu nie ma żadnego wspomagania elektrycznego. Jest tylko na linkę, na zacisk i tyle. Jak się hamulce dobrze ustawi, nowe klocki wstawi, to ona hamuje jak żyleta, aż za ostro, bo w tej nowej to wszystko chodzi płynnie. I gaz, i hamulce, tam jest wspomaganie elektryczne. Ta jest taka trochę toporna, ale jak na 10-letnią hulajnogę to i tak jest super. I jak widzicie, cały czas jeżdżę i nie mogę jej dorżnąć, czyli z tym akumulatorem nie jest źle. Spokojnie da się przejechać jeszcze Z 5 km albo i więcej, nie wiem ile, bo no odkąd przyjechałem do pracy i jeżdżę już z pół godziny po placu, to ona jeszcze nie osłabła. Także jestem w szoku, że moja stara dziesięcioletnia hulajnoga na tym OLX-owym akumulatorze zastępczym nadal się ładnie buja. Tym bardziej, że ja nawet kupowałem już dwa razy akumulator oryginalny od SXT, ale jeden mi przyszedł jakiś z 2014 zleżały, chociaż pierwsze ze trzy razy całkiem ładnie się bujał, robiłem po kilkanaście kilometrów, bo takie akumulatory ołowiowo, kwasowo-ołowiowe to nie mają zbyt dużego dystansu, zwłaszcza z ciężkim jeźdźcem, tak jak ja, około 100 kg, no to tylko paręnaście kilometrów. No ale potem coś zaczął drastycznie słabnąć. Odesłałem go, uznali mi reklamację, przysłali mi nowy z 2021 roku, końcówki, prawie że roczny i było to samo. Z pierwsze 2-3 razy dosyć ładnie się jechało, a potem coraz gorzej. Też go odesłałem, uznali mi reklamację, kasę zwrócili, dlatego kupiłem tamtą nową hulajnogę. No, ale jak widzicie, tą też jeszcze się można bujać awaryjnie i całkiem ładnie posuwa. Dobra, kończę ten filmik, bo nie wiem, czy ja nie gadam sam do siebie, czy trzymając ten telefon jedną ręką nie wyłączyłem przypadkiem nagrywania i nie gadam bez sensu. Zaraz tylko się zatrzymam i to sprawdzę. I to by było na tyle tego pitu pitu o hulajnodze. Niech no zobaczy, czy to się w ogóle nagrywa. Chyba się nagrywa, na szczęście. Dobra, to kończę. Trzymajcie się, hejka.